S T S. Wspieramy polski sport.
Sobota, piąty dzień stycznia. W ten oto sposób dojechaliśmy do ostatniego przystanku sześćdziesiątego siódmego turnieju czterech skoczni. Jesteśmy w Bischofshofen nad rzeką Salzach. No a na miejscu mamy baśniową, wręcz niespotykaną zimę. Od wczoraj trwa regularna śnieżyca, która zasypuje nie tylko trybuny i skocznie w Bischofshofen, ale tak naprawdę cały region. Nieprzejezdne stają się wszystkie drogi, autostrady są poblokowane, a na mniejszych drogach, które omijają te autostrady, mamy co chwilę wypadki, samochody w rowach, czy też tiry, które blokują drogi. No i z tak dużą ilością śniegu oczywiście nie radzą sobie też organizatorzy. Przygotowanie skoczni w takich warunkach jest niemal awykonalne. No i znamy już pierwsze decyzje dotyczące sobotnich serii. O piętnastej miał rozpocząć się trening, a o siedemnastej kwalifikacje i już teraz wiemy, że oficjalny trening został przesunięty na siedemnastą. Będzie się on składał tylko z jednej serii, a jeżeli uda się go rozegrać, wówczas rozpoczniemy kwalifikacje do niedzielnych zawodów wieńczących tę edycję turnieju czterech skoczni. Sypie tak intensywnie, że w zasadzie nie jesteśmy w stanie pokazać najazdu obiektu H S sto czterdzieści dwa Bischofshofen. Przed chwilą na zeskoku jeździł jeszcze ratrak, który stara się ubijać nadmiar śniegu. Ten był usuwany tutaj od porannych godzin przez ciężarówki. No ale sytuacja wygląda ekstremalnie, możemy powiedzieć krytycznie. No i trudno spodziewać się, żeby w takich warunkach udało się rozegrać choć, choć jedną serię. I właśnie dlatego F I S ma już plan na jutro, plan awaryjny. Jeżeli dzisiaj nie zobaczymy ani jednej serii treningowej, wówczas odbędzie się ona jutro o czternastej trzydzieści. Po niej mają zacząć się kwalifikacje, a o siedemnastej zawody już bez systemu K O. No ale prognozy dla tej części Austrii są w zasadzie bezlitosne. Jak sypie od wczoraj, tak sypać ma cały dzisiejszy dzień. A jutro te opady śniegu mogą zmienić się w śnieg z deszczem, a może nawet sam deszcz. Więc sypać, padać czy też lać będzie tutaj nieustannie przez cały weekend. Dzisiaj ani przez chwilę opady nie ustały, a teraz w zasadzie się intensyfikują. No i zapraszamy do śledzenia skijumping kropka p l. Tam najnowsze wieści, najświeższe informacje dotyczące korekt programu zawodów.